Kochani, wszyscy moi uczniowie, piąta A, piąta B, szósta A, szósta B, a nawet druga L O. Nie łudźcie się, że coś Wam odpuszczę. Polski dalej się będzie odbywał. Mamy specjalną platformę edukacyjną. Będę Wam wysyłała tematy lekcji. Na pewno napiszecie kilka wypracowań. Na pewno będziecie musieli wypełniać jakieś karty pracy. A zaczniemy od tego, że wszystkie osoby, które do tej pory z klasy szóstej A, szóstej B i piątej A nie zdążyły mi przedstawić prezentacji, nagrają się pięknie telefonami komórkowymi i wyślą mi swoje prezentacje na mój adres mailowy. Adres mailowy wyślę do wszystkich rodziców przez dziennik elektroniczny. Pozdrawiam Was wszystkich, bądźcie grzeczni, trzymajcie się zdrowo i uczcie się pilnie.